Cześć Gigi, siema Chubski, cześć Boguś, cześć Fiucio. Cześć, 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 Mamut, fanboy, siemka.
Rozmowa.
Jaro, weźcie sobie jeszcze
Chodzi o to, że jedyne co ja umiem, to zbudować bazę.
Ale to widzisz, powoli, no ja, ja też się uczę.
No tak, ale wiesz, no na pewno ludzie dużo lepiej grają, dużo więcej się nauczyli, już wiesz, o co chodzi, to tak jest.
No, no ja domyślam się, no nie? Chcesz, to może dać ci kogoś tutaj do teamu, to możesz bezpiecznie.
Nie, no na spokojnie, przecież kurwa, no nie, w ta, nie, to nie pierwsza, nie ostatnia gra, w której dostaję oklep, no więc kurwa, ja już przywykłem.
O, ja tak też już w większości dostaję oklep, ale ja się dobrze bawię w to Age of Empires po prostu.
<laughs> No właśnie staram się, ale powiem ci, że tutaj jest problem taki, że żeby się dobrze bawić, musi ci wychodzić, no bo jak siedzisz, kminisz, czacha ci kurwa szparuje. Wiesz, o co chodzi? I ten fan spie***a, bo człowiek się zamula. Jak ja ostatnio graliśmy tam, nie wiem, cztery godziny chyba w to? To jak ja poszedłem kurwa, nawet na moją ulubioną gierkę, to człowieku nie mogłem mózgu kurwa, używać, no nie? Tak mnie bolał. Ja nie umiem wody, kurwa.
Mogę zostawić normalną mapę, bez wysp.
Ja bym bardzo poprosił przynajmniej na pierwszy ten, no nie?
Dobra, no nie ma problemu,
Mi
Dziękuję.
dobra.
obojętne w chuj, więc...
Ja widzę, kurwa, mam błogosławieństwo kałacha, człowieku.
O, Francuzi.
No, tylko że totalnie, kurwa, nie wiem, bonjour, bonjour, monsieur.
Bonjour.
Comment tu t'appelles? Nauczyłem się kiedyś trochę francuskiego, ale dukam. To ja to mówię, że dukam.
A...
Podstawy, kurwa, wiesz. Jakie?
Bonjour, zjem se żur. No, teraz żur, jak były święta.
<laughs> Tak. Nie no, nie znam francuskiego, znam podstawy francuskiego.
Tam było, że wisi? Osmani to nie Arabi, to Turcy.
Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, un, non, deux.
A, no to Turcy. Sułtani do boju? Tak, musimy sobie teraz ten.
Ja nie pamiętam jak jest dalej, dawno się uczyłem, no nie?
Ty masz na streama? Bo ja też bo ja na chwilę się gadam.
Naprawdę, dawno się uczyłem. To było policzenie, do dziesięciu chyba dziewiątkę przekręciłem.
A nie słyszałem. Halo, halo? Halo?
Elo?
Yy, ty mnie słyszysz?
Tak?
Yy, ty masz teraz streama? Bo ja nie chcę też ci tak... Yy, yy,
Ale mi to nie będzie przeszkadzać, więc wy... mam. Stary, ja na tak...
Na pewno?
Ja nie patrzę na takie rzeczy. Diabeł, pierwszy raz ze mną grasz?
Nie, no ale ja wiesz, ja się mogę mutować, ja mam na przycisk.
No, ja wiem, że z grzeczności, Mordko, nie ma problemu, nie ma problemu.
Ja, ja...
Ja też mam na przycisk, ale nie jest to takie, że mi to przeszkadza. Wiesz, jeszcze jakbym z Bruce'em grał, to pewnie jeszcze bym coś myślał, bo by się pruli zaraz na czacie, ale ciebie lubią raczej ludzie u mnie zawsze.
A, nie, no ale to wiesz, to chodzi o to, że wiesz, gadam, wiesz, pierdzielę coś typu, no słuchaj, ty ten i ten tamten i wiesz, to też może to wiesz, no.
Nie wiem, w razie czego to się zawsze mogę też zmutać, więc nie ma żadnego problemu, koleżko.
Dobra, dobra, dobra.
Naprawdę, dziękuję bardzo za ten, za troskę, ale mam w takie rzeczy, na chillko.
Nie ma problemu. <laughs>
<laughs> Ty jesteś spoko, to sobie możesz gadać, wiesz, do ciebie się raczej nie będzie nikt przy... Zresztą oni i tak się cieszą, że w końcu kurwa, coś innego niż G T A.
我们都有一个家，名字叫中国。
To wy tak śpiewaliście?
兄弟姐妹都很多，景色也不错。Tak, to jest taka fajna chińska piosenka.
Kurwa, ja nie wiedziałem, co się dzieje, nie wiedziałem, gdzie mi to śpiewają.
A bo Kamil zna ogólnie chiński, nie wiem czy wiesz. I taki żartuje teraz.
O kurwa, naprawdę? To
No, no.
No.
tak jak Graf arabski, człowieku. Jak, jak się spotkaliśmy z Grafem, Graf był, kurwa, mówi, że z księciem Bahrajnu był i chciał Synkrofa sprzedać za jakieś te kurwa, krowy czy coś. Też patrz jak Maker, tak grałem w Age of Empires dwa, grałem właśnie kiedyś, dlatego mi się czwóreczka spodobała.
Gdzie łuczyków zrobiłem? Zrobiłem koło siebie dwa budynki i nie ma? Ej, jak zrobiłem budynek i go nie widzę, to co się mogło stać? A dobra, już mam.
Co?
Tak, miałem laga mózgu, bo trochę mnie... Mogę chałki. Na chwilę ten, bo tu nie mam y, obowiązku, żeby mieć ciągle, więc mogę wyłączyć tam nagranie w to.
O kurde.
Beka, no nie, bo musi swój mur zniszczyć.
No musi swój mur zniszczyć, no.
A to mammon jest! <laughs> Oj, kto jest czerwony?
Witam, kurwa, w piekle, skurwysyny!
<laughs>
No to Kamilek jeszcze dojeżdża tego.
No kurwa, trzeba było nie rozp***ać mi muru, teraz będziesz miał kurwa karmę. Chciałeś mur mi dotknąć? O, pyk. Ty. A czemu to jest puste miasto, kurwa?
Bo diabeł rozjebał tutaj.
Aha. Dobra.
Mammon, czyżbyś stracił wszystkie yy, wojska teraz za mnie?
Nie.
Na pewno?
No.
No to wygląda, jakby tutaj cię przeczyścił dość mocno.
No. No w końcu, wiesz, za głęboko wszedłem.
Czyżbym mógł atakować się, co?
Tak.
Zaufam. <laughs>
Spoko. No to pierwszy raz coś takiego mi się udało zrobić, więc i tak się cieszę, no nie?
No ja, ja szczerze myślałem, że nie skończysz.
Nie, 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 bo nie wziąłem całego właśnie i to jest trochę takie... Wiesz, gubię się też, wiesz o co chodzi, nie wiem co w pewnym... Do pewnego etapu już się nauczyłem i później nie wiem co dalej, no nie?
A, no to, bo ja widziałem, że też, tak jak powiedział tutaj Kamil, tych jednostek oblężniczych nie miałeś, nie?
No nie mam żadnych właśnie.
A to, to ważne też jest.
Bardzo ci pomogły te trebusze twoje, no nie? Bo waliły ten, ale rozproszyłem jednostki wtedy. Tylko że jak podchodzą bić, to i tak się złączają, no nie?
Wydaje mi się, że bardziej to, że miałem twierdzę i ta twierdza ci po prostu biła, wiesz, że...
Ja nawet nie wiem co to jest twierdza, stary, więc wiesz, to... <laughs> To już...
Taki zamek w sumie, że to jest też na trzeciej epoce chyba można za kamień wybudować, coś zobacz tam w budownictwie.
Okej. Spoczko. No, chyba tymi działkami wygrałeś.
Szczerze nie wiedziałem, że te działka są aż tak O P.
Ja p***, no wszystkich mi zabiły.
Jakie O P są te działka?
No mówię, no to jest, damy już jest G G. Ale luzik, no nie? Normalnie kończ. Ja i tak daleko, nie, ja rozumiem, ja i tak dobrze się cieszę, że wiesz, tyle co zaszedłem.
A nie, no bo wiesz, tutaj może tak, że mały...
Będziesz chciał to kończ normalnie.
No ale no niestety, no ja nie mam nic oblężniczego, nie mam nic defensywnego po prostu, no ja bo trochę się na początku zajęłem w akcji i tak wyszło. Ale, ale mocne te działka, no, mocne.
Spoko, ja to... Ale to też wiedziałeś, że one są aż tak mocne.
Za późno wpadł, przypomniałem sobie rzecz, no nie, na temat budowania jednostek, żeby robić podwójne, potrójne koszary i to mnie wydymało, bym miał trzy razy większą armię.
A to prawda, ja też dopiero teraz ten.
Za późno się kapnąłem, ale wiesz, no mi wszystko, wolę jak mi przyjdzie coś samo z siebie jak wpadnę, bo wtedy pamiętam na przyszłość, niż bardziej jak mi ktoś powie, wiesz, tak jakoś dziwnie mam zawsze.
To ciekawe.
Jakoś tak bardziej się na swoim błędzie muszę nauczyć z tym pewnie. Akurat tak mam w gierkach. Nie no, totalnie nawet podjechać do tego nie można, patrz. Nie, to jest G G. Dlatego trzeba mieć jednostki zdalne, które to rozpierają, bo inaczej jest G G. O widzisz, uczę się wszystkiego powoli, G G.
Ale ja też, też się uczę, więc no.
Zauważyłem, że wy strasznie miejsce szanujecie, ja robię tak bardziej szeroko wszystko.
Ja nie, to chodzi o to, żeby ciężej było się przemieszczać między budynkami, wiesz? To już nawet chodzi o szanowanie miejsca.
No, ludzie, wiem o co chodzi, bo nawet jak właśnie kiedyś w Red Alerta się grało, to się budynki murkiem obudowywało, żeby nie mógł wejść kurwa, szpiegiem na przykład albo czymś, no nie? Ja sobie bardziej rozkminiłem pod defensywę, że kurwa, jak właśnie wjedziesz jakimiś tymi wybuchowymi, to nie będziesz mógł tak splashować damage'u, a tu nie ma czegoś takiego, że jak strzelasz w jeden budynek, to drugi nie dostaje obok.
No nie. A to nie wiem szczerze.
Bo w, bo w Red Alercie tak było, że miałeś takie prism tanki, które strzelały i to się odbijało jedno od drugiego i wtrafiało w jeden budynek waliłeś, a dwa dos-, dodatkowe dostawały, albo ludziki dookoła, dlatego taki, taki nawyk mam.
Chyba nie.
No w Red Alerta dwójkę grałem właśnie. A jaką słabość słonie mają? Niech zgadnę. Włócznie?
Właśnie chyba nie.
No muszą mieć jakąś słabość, bo każda jednostka, która jest zbyt mocna, zauważyłem, że ma zawsze słabość w stosunku do najsłabszej jednostki. To jest najlepsze. Bo jak ja mam na przykład y, to, co grałem, to taką ciężką kawalerię, to ona kurwa, na przykład na pikinierów jest słaba.
No i...
W jakim budynku on słonie buduje?
W słoniarni.
Pewnie tam, gdzie są yy, kawaleria.
<laughs>
No nie ma właśnie, czyli to nie są abesydzi w takim razie. Bo wziąłem...
Malia... Malijczycy to są.
A, no właśnie. To nie...
Ja idę skoczyć bota.
To nie wiem, w tych co w Malijczykach też nie widzę w stajni kurwa, słoni, to nie wiem. No nie wiem, przeglądam tu wszystko, nie ma tu nawet nic o słoniach, nie rozumiem tego.
Stary, bo gra ukrywa przed tobą to, że one istnieją. Ty masz być zaskoczony, jak one przy...
Nie, no ja rozumiem, ale to jak? Nie, to nie była ta... Sułtani mają słonia, a nie ten. Aha. No to ma, no to jest kurwa mały problem.
Dlaczego?
Bo słoń jest niekontrowalny. Jedyną minusem jego jest tylko, że wolno jeździ, a nie ma żadnej słabości. To niezła jednostka, kurwa, w dupę. No.
Znaczy, szczerze, jeżeli możesz łucznikami w sumie chyba raczej ich ten skontrolować.
No nie ma, nie ma, nie ma. Jak najedziesz na jakąkolwiek jednostkę, zawsze ma minus, kontrują łucznicy, łucznicy, kusznicy, a słoń nie ma.
To wiem, no wiem. Wiem.
Słoń nie ma kontry, po prostu se wpierdala się i se przebiega po wszystkim.
Manguadai kontrują słonie podobno.
Już wiem, jak skontrować słonia.
Tak?
<laughs> Jak?
Robię armię myszy.
A.
Nie no co ty, myszy, kurwa.
Nie mogę przyjąć do siebie zaproszenia.
Respisz myszy i słonie spierają, ty. Bo bez kitu jest coś, że słoń się boi myszy, że mu w trąbę wejdzie.
W ogóle.
Ej, dlaczego? I to mnie w z jakiegoś powodu czasami wszystkie jednostki mi się zaznaczają, przez co mi kurwa ten blokuje. No nie, no nie chce mi się już kurwa. Czemu to się przełącza na wszystkie? No i ja już mam cały start w dupę, już mogę nie grać.
Co?
A gość już koło mnie jest.
A ja jestem... Ja jestem zaraz obok Mamona, no.
Nie, no to nie ma sensu, stary, ja nie mogę nawet ludzików odznaczyć.
Ale nie może znaczy ludzików.
No nie mogę, wszystkie mi się zaznaczają, jak zaznaczam jednego i straciłem już kurwa cały postęp. Bo to masz ten pierwszy start jest najważniejszy, żeby zrobić ludziki, wysłać je wszędzie i zbudować budynki. No nie mogę nic zrobić, no nie.
A, kur... Kto to jest?
Ej, a się zapytam.
Nie wiem, no ja straciłem jakieś kurwa dobre dwie, no nie wiem, chciałem powiedzieć dwie minuty, ale kurwa minutę straciłem już, że to jest, no i kurwa...
To nie, nie, no ja na przykład samo jedzenie tylko robię.
Nie, nie no, ta mapa to kurwa sensu nie ma.
Czemu?
Bo już mi druga osoba przez bazę przejeżdża.
A, no to wiesz, no to jest mała mapa. To wszyscy mają tak. To jak ty im przejeżdżasz, to im ciebie też, to ty też możesz ich przejeżdżać, no nie?
No, tylko że ja nie mogłem nic zrobić i ja mam już kurwa... Eee, zresztą, nieważne.
A, bo podwójnie kliknąłeś myszką prawdopodobnie na jednego i ci wtedy wszystkich zaznacza od razu. Ty raz klikniesz i ten. A, to ja tak też, też klikam. Ja tak też tak to kliknąłem na starcie.
Eee, trudno, no.
Dasz rada, spokojnie.
No już ma całe jedzenie zabrane, no co, co jak dam radę, no powiedz mi.
Jak jedzenie zabrane? No więc mogę karty.
Normalnie przejechali i mi zabrali owce i se pojechali, no co miałem zrobić, kurwa, jak nie mogłem ludzików odznaczyć.
A w którym narożniku mapy jesteś?
To ważne jest, kurwa. No po prostu, no jest głupio mapa zrobiona, no, albo nie powinno się grać na maksa, albo większą mapę brać, bo... No stary, żeby po dziesięciu sekundach mi dwie osoby przez bazę przejechały, to trochę średnio, no nie?
O! Tam?
Mammon, Mammon chyba się poddał.
No bo to nie ma sensu, mówiłem, że już początek miałem zjebany, to nawet nie mogę nic zrobić.
Ale no, szczerze,
No, no nie,
No nie, no
blisko
no to, to nie,
po
nas zostało.
no nie.
pierwsze byłem początek, po drugie od razu po dziesięciu sekundach już miałem gości w bazie, a po kurwa, nie wiem, pięciu minutach już mi gość atakuje. No ja nie mogłem nic zrobić, bo miałem początek zjebany. Trudno, no, bywa, no. Nie ma problemu, no, bywa po prostu. No dlatego mówię, ja nie lubię, dlatego taka mapa, że tak, kurwa, no nie wiem, żeby po dziesięciu sekundach miał dwie osoby w mapie, to powiem wam szczerze, gra, grałem nieraz w Red Alerty, jakieś kurwa Runecrafty, trójki, we wszystko.
Jebany.
To pierwszy raz w życiu, kurwa, jak żyję, takie coś miałem, że po dziesięciu sekundach mieć przeciwnika w bazie. Nawet nie. No kurwa, nie wiem, no zdarzyło wam się to kiedyś, kiedykolwiek? No zastanówcie się. Bo ja nigdy, no to pierwszy raz właśnie takie sytuacje. No już od razu, a jeszcze miałem początek z że nie, nie mogłem tych ludzi odznaczyć, no to wiecie. A początek jest najważniejszy, bo to jest ten samouczka, co się... Yy, ten na złoto, co się tam na początku wbija, no nie? To jak to, to później masz wszystko, kurwa, przedłużać się. Tu pięć minut więcej, tu dziesięć minut więcej i kurwa. No niestety i tak w plecy się wychodzi. Dobra, ja dziękuję w takim razie, no i tak nie ma sensu, żebym czekał, bo i
Dzięki.
Dzięki, ją.
tak jest już koniec, nie gramy.
Dobra.
Ta, to do następnego. Trzymajcie się, papa.
Jo,
Następnego, hej, hej.
Dzięki, cześć.
trzymaj się, ją.
W tym momencie, jeżeli, zrozum, jeżeli ekonomicznie jesteś wydymany na początku gry, to nie zrobisz nic już, no kurwa, niestety i tyle. Ech.
Twitch Space kropka P L.
Weźcie tego Dave'a siedemdziesiąt dziewięć, za spam pierdolicie, to dostanie bana.
Teamów i pytanie mam do was, ustawcie frakcję, czy chcecie losowymi frakcjami zagrać? Czy losowe frakcje są chyba najbardziej losowość może wpadnie, no nie?
Jak można być takim śmieciem, żeby wchodzić do ludzi ten... Ty wiesz, ziomeczku, że ty nie możesz chodzić i tak spamować, bo to jest banable.
To może wybierzmy sobie za widzem frakcję, którymi nie umiemy kompletnie grać, nie, stary?
Zdajesz sobie, nie zdajesz sobie pewnie sprawy, kurwa, konto masz tyle czasu i nie wiesz.
Ale nie tam, stary, dostaniesz Anglię, czy tam, no znaczy, no trudno i tak się pierwszej, pierwszej kolejki.
Nie no, żartuję, ja go kurwa śmietnika.
Dave siedemdziesiąt dziewięć has been banned.
Ale dziękuję za obronę, widzowie. Nie, bo naprawdę, bo ja też nie wiedziałem kiedyś, ale nie można tego robić. To tak jakbyś stary wszedł do sklepu, kurwa, nie wiem, przykładowo byś wszedł do Biedronki i krzyczał, kurwa, że, że zapraszasz do Lidla, wiecie o co chodzi?
Yy... No to nie, może dajmy tą losowość jednak, co?
Tak nie można. Ogólnie jeżeli gość wysyła kolegów, żeby mu tak to promowali, to on może kanał mieć zdjęty za to.
No trudno, no dobra, no to chyba w siódemkę gramy, bo nie, nie, stary, nie ogarnę naszych po prostu osoby.
To jest jeszcze najciekawsze.
Dobra, a co do reszty, poza tą dwójką, czy wy chcecie jakąś zasadę, że przez dziesięć minut się na początku nie bijemy, czy od samego początku już możemy się gryźć, jak chcecie?
O kogo chodzi?
Żebym wiedział.
O mnie też?
No, o, no, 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 tak, tak, poza...
No ja bym, ja jestem nubek, to ja bym poprosił, jak da się.
Jak chcecie.
A jak nie, to wy... Rób ta co chce ta. Tylko zadecydujcie, żebym wiedział.
Czarny las, a nie mam żadnych drzew obok siebie, wytyfy.
Czarny las, ja mam różowe drzewa, człowieku. Od kiedy w czarnym lesie kurwa, są różowe drzewa, powiedzcie mi.
Czerwony. Tam.
No, już. No nie mogę. Rozumiesz? Mówię, że muszę skrzydło. To się musi skończyć najpierw, żebym mógł zrobić to. Na razie robię to.
No dobra.
Umówiłem się, że zawózkowego nie banuję. Odbanuj proszę widza. Cześć widzu, siema, siema. Umówiłem się z widzami, że zawózkowego nie
On po prostu jest tak
Ja nie mam
będę banował.
ciebie.
Tam wózek, wyścigówa czy coś tam takie, coś im tam
pojęcia, co on daje, nie? Bo ja takich wózków nie gram.
A, to jak lecisz za to przegrywasz.
kurwa dam. Jeżeli, ale jeżeli chodzi tam o jakieś inwalidowanie czy coś, no to za takie brzydkie określenie, no to tak.
A, dobra.
Można tam, ale to tak. I nie to, że mam pretensje, po prostu chcę, żeby oni też uszanowali pewne rzeczy, prawda? Nie, no to jest takie gówno, ta jednostka.
Czekaj.
Zobacz sobie, stary, ja ci pokażę mapę normalnie. Ja nie mam jak stąd wyjść, plus ja mam tylko drogę w lewo.
No.
Ja nigdzie indziej nie mam przejścia, kompletnie. Tu jest wszędzie las, wszystko, nie?
Ale ja, ja ci na przykład wierzę, bo ja miałem raz podobnie taki wąski przesmyk, jeszcze mi wodą przypłynął, mnie zajechał.
Próbuję tu...
A rzeczywiście zwierzak się odlewa.
No mówię ci, ja jestem w jednej pozycji, ja, go mo- ja mogę tylko jego zaatakować.
Eee,
Czyli możecie się ze zwierzakiem dogadać i możecie mnie we dwójkę.
dla mnie się szybciej skończy, wiesz? Dla mnie się szybciej skończy, bo ja mam do minisia obok.
Może...
Łop mi się pali, dawaj to drewno, buduj młyn. Jak? Jak budować młyn?
Już mnie bije cały czas.
Nie, nie mam żarcia i to jest problem grania na tyle osób, że nie ma żarcia. To jest właśnie problem, że nie ma tego żarcia. To we dwóch cię dojechali?
No.
A to widzisz, ja miałem tak wczoraj.
I do tego jeszcze coś tam masz upgrade, że ci złoto tak samo przynoszą czterdzieści na minutę i możesz mieć ich dziewięć naraz. To jest pojebane.
To ja nie mogę tego robić?
Możesz.
No nie mogę.
Tego nie, maszyn oblężniczych potrzebujesz.
Nie wiem, to maszyny oblężnicze nie atakują.
Musisz się rozstawić. Kurde, mammon!
Aha.
Dobrze, dobrze. Czekałeś?
No, ma te kurwa armatki. Ej, nie umiem.
Ale to było, nie no, to było zagrywkowo bardzo dobre.
Źle zagrałem, bo nie umiałem bramy zbić. Nie wiedziałem, że muszę to ustawić najpierw. Wiesz, o co chodzi? A timing, to no wybrałem taki właśnie, jak wyprowadzisz armię, no nie będę oszukiwał, no.
Nie no, strategicznie to było dobre, jak płynnie zrobić, to byś to wygrał na, na luzie.
No. Nie, nie umiem jeszcze się poruszać. Wiem, że się wycofuję pewne jednostki, drugie ten.
Zaś te słonie.
Zrobiłem błąd taki, że zaznaczyłem całą armię sto coś ludzi na jednym tym, a powinienem podzielić łuczników na tych i na tych i sobie gwardiami ich odstawiać.
To ma słonie.
Już się przy ten następnym razem nauczę tego.
Ej, jak bijesz na słonie, to taktyka na słonie jest taka, że musisz uciekać od nich, strzelać, uciekać.
No ja wiem, no ale ja się uczę i tak, wiesz, w stosunku do tego, co było za pierwszym razem, to już coraz lepiej, już jestem w stanie zrobić zagrożenie, rozbudować armię, coś zrobić, no nie?
I... Ono. Nie, bo że ktoś powiedział, że słonie i nie wiem, czy to cię...
Mój stary to fanatyk słoni.
Z...
On... <laughs> Nie no, chłop znowu na tych słoniach.
No, Didi. Dobra, ja się ukręcam, dzięki za giereczkę, fajnie było, panowie.
Cześć, cześć.
Do następnego jak coś wołaj, ten diables, no nie?
Hej.
Fajnie było, dzisiaj jestem dumny ze swojej kurwa postawy, bo przynajmniej coś zrobiłem, kurwa.
Okej, hej, hej.
Dobre, dobre to było, no.
Nie, Kamil, wiesz co my robimy, Kamil?
Tak?
Kamil.
No, no.
Przybijamy ksywę słoniu dla Dominika.
Bez kitu, ty, Dom Dominik, ty, a, wie, a wiesz ogólnie, że była taka bajka Słoń Dominik?
No, nie, no jak, jak go monitorowałem?
Na pewno jest coś takiego. Bo pamiętam, Słoń Dominik.
Nie pamiętam tego.
<laughs> Dobra, dziękuję bardzo za jeszcze raz. Trzymajcie się, panowie.
Nie ma.
Siema, siema panowie, siema słoniu, elo.
Hej.
Kurde, ale fajnie było, jestem dumny, kurwa. Fajnie było. Fajnie było, teraz przynajmniej coś zrobiłem. Widzieliście, coś zrobiłem przynajmniej, kurwa, no nie, w tej bitwie. Jestem z siebie tak zadowolony. Jestem tak zadowolony, coraz lepiej mi idzie, no nie? Coraz lepiej.
Jak on ma poczekaj, jak on ma. A mądra taki gość, słuchaj, a mądra siedzi se z dziewczyną, a mądra siedzi się z dziewczyną w lokalu. A mądra, a mądra tuta straszna.